Siema, witam w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o konstrukcji gramatycznej w języku hiszpańskim estar plus gerundio, albo jakby to powiedzieli Hiszpanie, estar más gerundio, który jest takim odpowiednikiem angielskiego present continuous. Na pewno mieliście w szkole angielski, na pewno mieliście present continuous, no ale to nie jest kanał angielski, więc nie będę się rozwodził. Używamy tego, tej konstrukcji, tego trybu do trzech najważniejszych rzeczy, więc od razu do nich przechodzimy. Pierwsza rzecz to kiedy opowiadamy o czynności, która dzieje się w momencie mówienia o niej, czyli no, typowe zastosowanie prezentu continuous. Spójrzcie na przykłady zdania. Ahora el niño está jugando al voleibol, czyli teraz dziecko, dzieciak gra w siatkówkę. Teraz w momencie mówienia widzimy, że jakiś dzieciak gra, więc o tym opowiadamy. Kolejne zdanie. ¿Qué estás haciendo? Czyli co robisz? Teraz w tym momencie, jak zadaję to pytanie, chcę wiedzieć, co robisz. Możesz dać znać w komentarzu. I ostatnie zdanie. Estamos cocinando la cena, czyli gotujemy kolację. Teraz, w tym momencie, gdy coś wypowiadamy, wiecie, mieszamy w garach i tak dalej, gotujemy wodę, no i właśnie wtedy powiemy, że estamos cocinando la cena. Kolejnym zastosowaniem jest, kiedy mówimy o czynności, o której wiemy, że jest ona tymczasowa, że nie będzie trwała jakoś niesamowicie długo, że nie jest taka stała. Na przykład están viviendo en Barcelona este año, czyli oni teraz żyją w Barcelonie przez, przez rok, czyli wiemy, że to nie będzie trwało niesamowicie długo, że będą tam żyli przez całe życie, tylko jest to czynność tymczasowa. Kolejne zdanie. Estoy haciendo un curso de fotografía, czyli robię teraz kurs fotografii. No to też wiem, że on nie będzie trwał jakoś niesamowicie długo i w tym przypadku mogę użyć prezentu continuous w wersji hiszpańskiej, czyli estar más gerundio. I ostatni przykład, znaczy ostatni przykład zastosowania. O. Kiedy opowiadamy o czynności, która się powtarza, która przez ostatni czas jest wykonywana ciągle, przez cały czas, czyli na przykład estoy comiendo mucho últimamente. Ostatnio bardzo dużo jem. I to się zgadza, bo chcę przytyć. Be- może będziecie mogli to ocenić na przestrzeni tych wszystkich filmików.
I ostatnie zdanie. Está durmiendo muy mal últimamente, czyli ona ostatnio bardzo źle śpi. A jak się tworzy estar más gerundio? Jak sama nazwa wskazuje, będziemy potrzebowali dwóch członów, czyli czasownika estar, który odpowiednio odmienia się przez osoby, czyli yo estoy, tú estás, él, ella está, nosotros estamos, vosotros estáis i ellos, ellas están. I do tego będziemy jeszcze potrzebowali imiesłowa czynnego, gerundio. I tutaj używają, wiecie, wielkich słów, imiesłów czynny, ale my, prości ludzie, tego nie rozumiemy, więc wytłumaczę Wam to w prostych słowach. Po prostu bierzemy bezokolicznik, którego będziemy chcieli użyć w zdaniu, czyli jeżeli będziemy chcieli powiedzieć, że nie wiem, że śpiewamy, to weźmiemy bezokolicznik cantar i usuniemy końcówkę ar i w miejsce tej końcówki wstawimy charakterystyczną końcówkę dla tego gerundio, czyli ando. Więc cantar w gerundio to cantando, albo jugar to jugando. Estudiar, czyli uczyć się, to estudiando. Ale z kolei jeżeli bezokolicznik jest zakończony na końcówkę r albo ir, no to usuwamy tą końcówkę i w jej miejsce wstawiamy końcówkę charakterystyczną dla gerundio, czyli yendo. Więc salir, czyli wychodzić, zmieni się w saliendo. Hacer, czyli robić, zmieni się w haciendo. Escribir, czyli pisać, zmieni się w escribiendo. I tak to wygląda. Niestety mamy również wyjątki od tej zasady, o której opowiadałem dwadzieścia sekund temu. Podzieliłem je na trzy grupy. Pierwsza grupa to jest ta, w której zachodzi oboczność i e z bezokolicznika zmienia się w i w gerundio. Na przykład w pedir, czyli prosić, to e zmienia się na i i wychodzi pidiendo. Decir, czyli mówić, zmienia się w diciendo. Vestir, czyli ubierać, zmienia się w vistiendo. Servir, czyli służyć, zmienia się w sirviendo. Repetir, czyli powtarzać, zmienia się w repitiendo i tutaj zmienia się to drugie e. O tym trzeba pamiętać, żeby nie wyszło repetindo, czy coś w tym stylu. Wiecie, o co chodzi. I seguir, czyli śledzić, zmienia się w siguiendo. Później druga grupa, już trochę krótsza, całe szczęście, to jest taka, w której o z bezokolicznika zmienia się na u w gerundio. Na przykład dormir, czyli spać, w gerundio to durmiendo, a morir, czyli umierać, to muriendo. I teraz ostatnia grupa, czyli taka, w której po prostu, która jest zakończona na yendo, więc nie ma ando albo i endo, tylko Ni skąd, ni zowąd bierze się tutaj Y i wygląda to tak. Po prostu trzeba to zapamiętać, ok? Leer, czyli czytać, w gerundio to leyendo, oír, czyli słyszeć, to oyendo, caer, czyli upadać, to cayendo. Później mamy construir, czyli budować i w gerundio będzie ono brzmiało construyendo i tak naprawdę sytuacja będzie taka sama dla wszystkich bezokoliczników, które są zakończone na tą końcówkę uir, na przykład, nie wiem, teraz tak z głowy wpadnę, destruir, czyli niszczyć, to będzie destruyendo. Później mamy bezokolicznik influir, czyli wpływać, to jego forma w gerundio to influyendo i na sam koniec huir, czyli uciekać, jego forma to huyendo. I to tyle. Teraz przechodzimy do ćwiczeń. Zobaczymy, czy się czegoś nauczyliście. Teraz wasza kolej, abyście się wykazali. Jak możecie zauważyć, macie tutaj podane osiem zdań. No i misja jest dosyć prosta. Musicie odpowiednio użyć tej konstrukcji estar más gerundio, czyli musicie odpowiednio odmienić czasownik estar do osoby, która jest zresztą podana w zdaniu, żebyście się nie musieli domyślać. No i musicie odpowiednio zamienić bezokolicznik podany w nawiasie na tą formę gerundio. Później sobie przetłumaczymy te zdanka, bo są dosyć fajne. Jest kilka przydatnych słówek, ale to zaraz. Teraz robię cięcie i powodzenia. Dobra, już przybyłem z odpowiedziami. Mam nadzieję, że poszło Wam dobrze, bo przygotowałem Wam też kilka czasowników nieregularnych. W sumie od niego będziemy zaczynać. Spójrzcie, pierwsze zdanie. Ahora mismo yo estoy leyendo un libro. Czyli teraz czytam książkę, właśnie w tym momencie, jak to mówię. I no tutaj leer jest nieregularny, bo jest to Y. To o tym Wam mówiłem. Mam nadzieję, że już to wiecie. Albo że będziecie to wiedzieć w przyszłości. Drugie zdanie. El gato está corriendo por el jardín, czyli kot biegnie teraz przez ogród. Jardín to ogród, to jest dosyć fajne słówko. Trzecie zdanie. El loro está huyendo del gato, czyli że papuga, tak, papuga ucieka przed kotem.
Kiki.
Czyli spójrzcie na to. Kot biegnie przez ogród, a w tym czasie papuga przed nim ucieka. Czyli tutaj, wiecie, jest związek przyczynowo-skutkowy. Czwarte zdanie. Ellos están durmiendo en el dormitorio, czyli oni teraz śpią w sypialni. Czwarte zdanie. Tú estás trabajando en un proyecto, czyli czy ty teraz pracujesz nad projektem.
Tak. A, właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że w czwartym przykładzie również był czasownik nieregularny, czyli dormir w gerundio jest to, to O zmienia się w U. Zaznaczę wam. Tak, gwoli ścisłości. Szóste zdanie. Nosotros estamos diciendo cosas interesantes. Czyli, że my teraz, w tym momencie, mówimy ciekawe rzeczy. I w sumie to się zgadza. Estar más gerundio jest bardzo ciekawe. Przedostatnie zdanie. Yo estoy corriendo a la escuela. Czyli ja teraz biegnę do szkoły. I ostatnie, matko, już mi zaraz zabraknie tchu. Tú estás viviendo te- temporalmente en el sótano. Czyli czy ty teraz żyjesz chwilowo w piwnicy. I to tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś uwagi, to zostawcie w komentarzu. Jest to jeden z prostszych tematów, więc odcinek też jest dosyć krótki. No ale jest ważny, bo tak jak wiecie, że w języku angielskim używa się presentu continuous, tak samo w języku hiszpańskim używa się estar más gerundio. A w następnym odcinku chyba nagram o takim czasie przyszłym, który jest bardzo łatwy, czyli ir a. To też jest taka konstrukcja, ale o tym się przekonacie później. Siemano, jeszcze raz zostawcie lajka i suba. Ciągle wam będę o tym przypominał, jak ci wszyscy tacy youtuberzy wkurzający. No, siema.